Ferenc Molnar, Chłopcy z Placu Broni. Streszczenie. Chłopcy z Placu Broni to klasyczna powieść węgierskiego pisarza Ferenca Molnara, która ukazywała się w odcinkach od 1906 roku, a w 1907 roku została opublikowana w formie książkowej. Akcja rozgrywa się w marcu 1889 roku w Budapeszcie i opowiada o zmaganiach dwóch rywalizujących grup chłopców, chłopców z Placu Broni i Czerwonych Koszul, które toczą walkę o kontrolę nad tytułowym placem. To poruszająca opowieść o przyjaźni, odwadze, lojalności i poświęceniu, która mimo upływu lat pozostaje jedną z najważniejszych lektur dla młodzieży. Główni bohaterowie. Powieść skupia się wokół dwóch rywalizujących grup. Chłopcy z Placu Broni noszą czerwono-zielone czapki, a do grupy należą Erno Nemeczek, najmłodszy, najsłabszy fizycznie chłopiec, jedyny szeregowiec w grupie, który okazuje się najbardziej odważny, Janosz Boka, 14-letni, mądry i sprawiedliwy przywódca grupy, Deżo Gereb, ambitny chłopiec, który zdradza kolegów, ale później próbuje odkupić swoje winy, Weiss, Czele, Czonakosz, Kolnaj, Barabasz, Richter, pozostali członkowie grupy. Czerwone koszule mają swoją siedzibę w ogrodzie botanicznym. Feri Acz, przywódca grupy, odważny i sprawiedliwy, bracia pastorowie, silniejsi chłopcy znani z zastraszania młodszych, Sebenicz, członek grupy. Akcja rozpoczyna się w piękny marcowy dzień około godziny 12:45. Uczniowie z niecierpliwością oczekują zakończenia lekcji, wsłuchując się w dźwięki katarynki dobiegające przez otwarte okno. Czonakosz przekazuje przez Nemeczka tajną wiadomość do Boki. Dziś o 3:00 zbiórka na placu. Wybieramy przewodniczącego. Ogłosić. Gdy dzwonek wybija pierwszą, uczniowie natychmiast opuszczają klasę. Przed szkołą Czele targuje się ze sprzedawcą wschodnich słodyczy, który niespodziewanie podniósł ceny z 1 do 2 grajcarów. Gereb podpowiada mu, żeby w ramach protestu uderzył kapeluszem w stragan, ale Boka powstrzymuje tę impulsywną reakcję, tłumacząc, że takie zachowanie nie ma sensu. Podczas rozmowy Czonakosz i Nemeczek opowiadają o incydencie z braćmi pastorami, którzy zrobili im Einstand, obrzydliwe niemieckie słowo oznaczające zabieranie kulek młodszym dzieciom jako łupu wojennego. W ogrodzie botanicznym bracia zabrali Nemeczkowi wszystkie kulki, które wygrał podczas gry. Gdy chłopiec próbował protestować, młodszy z braci chwycił go za kurtkę, a starszy zabrał kulki. Koledzy Nemeczka uciekli, zostawiając go samego. Chłopcy, oburzeni tą niesprawiedliwością, postanawiają omówić plan działania na popołudniowym spotkaniu. Plac Broni był dla chłopców miejscem wyjątkowym, symbolem wolności i swobody. W rzeczywistości był to tylko zwykły skrawek ziemi, ogrodzony z jednej strony rozwalającym się płotem, a z pozostałych stron zamknięty przez szare mury kamienic. Za placem znajdował się drugi, olbrzymi plac, wydzierżawiony przez zarząd tartaku na skład drewna.
Między polanami drewna powstał labirynt uliczek, które kojarzyły się chłopcom z amerykańską prerią i Dzikim Zachodem. Budowali tam fortece i twierdze, zamieniając miejsce w prawdziwy plac broni. O 2:30 na placu broni jako pierwszy pojawił się Nemeczek, jedyny szeregowiec w grupie. Ku swojemu przerażeniu dostrzegł na murze obronnym Feriego Acza, przywódcę czerwonych koszul z ogrodu botanicznego, największych wrogów chłopców z placu broni. Przestraszony Nemeczek uciekł, a gdy wrócił z kolegami, okazało się, że Acz ukradł czerwono-zieloną chorągiewkę, symbol chłopców z placu broni. Podczas narady Boka zaproponował, że siostra Czelego uszyje nową flagę, tym razem biało-czerwoną, ponieważ skończył się zielony materiał. Następnie przystąpiono do głosowania na przewodniczącego. Nemeczek zebrał się na odwagę i oświadczył, że wszyscy oprócz niego zdobyli awans, więc i on nie powinien być już zwykłym szeregowcem. Jego prośba spotkała się ze śmiechem, a Czele zaproponował nawet wyrzucenie chłopca. Boka obiecał mu awans w maju, jeśli na to zasłuży. Wyniki głosowania. Janosz Boka został wodzem większością głosów 11, choć Deżo Gereb otrzymał 3 głosy. Gereb był zadowolony z wyróżnienia, choć potajemnie uważał się za lepszego kandydata. Boka ogłosił, że mogą stracić plac i że muszą działać szybciej niż czerwone koszule. Planuje wyprawę do ogrodu botanicznego. Następnego dnia, po lekcji stenografii, Boka zaproponował wyprawę do ogrodu botanicznego, aby zostawić czerwoną kartkę z napisem „Tu byli chłopcy z placu broni”. Towarzyszyć miało mu dwóch najodważniejszych. Wystąpili Czonakosz i dumny Nemeczek, który chciał udowodnić, że zasługuje na awans. O zmierzchu chłopcy dotarli do ogrodu botanicznego i z bijącymi sercami przedostali się przez mur. W ruinach zamku znaleźli indyjski tomahawk i kilka toporków, broń czerwonych koszul. Boka uznał, że zabranie ich byłoby kradzieżą, więc tylko rozrzucili je, zostawiając ślad swojej obecności. Przez lornetkę Boka dostrzegł na wysepce postać z latarką. Ku swojemu zdumieniu rozpoznał kogoś z ich własnej grupy. Chłopcy przedostali się na wyspę, gdzie na polanie odbywało się zebranie czerwonych koszul. Ze zgrozą odkryli, że był to Gereb, który zdradził swoich przyjaciół. Gereb opowiadał, w jaki sposób można zdobyć plac broni, obiecując, że zostawi otwartą furtkę. Boka zostawił czerwoną kartkę na drzewie jako znak obecności chłopców z placu broni. Gdy czerwone koszule ją odkryły, rozzłoszczony Acz wydał rozkaz pościgu. Chłopcom udało się uciec, ale Nemeczek wpadł do wody i przemókł do suchej nitki. Wrócił do domu tramwajem, a Boka nie mógł otrząsnąć się po zdradzie Gereba. Nazajutrz pozostali członkowie czekali na wieść od zwiadowców, ale Boka milczał.
Pod koniec lekcji profesor Rac wezwał chłopców z Placu Broni do pokoju nauczycielskiego. Okazało się, że dowiedział się o Związku Kitowców, tajnym stowarzyszeniu założonym przez Weissa. Chłopcy zbierali bryłki kitu i zgodnie ze statutem związku prezes był zobowiązany do codziennego przeżuwania kitu, żeby nie stwardniał. Kolnaj przyznał, że część kitu kupili za pieniądze ze składek, a część wydłubali z pojemniczka dla kanarków oraz z okien parceli urzędniczych. Profesor zarekwirował pieniądze, chorągiew i pieczęć związku z napisem Związek Kitowców, Budapeszt 1889. Obniżył uczniom stopień z zachowania, a Weissowi jako prezesowi ocena spadła o 2 stopnie. Związek Kitowców został oficjalnie rozwiązany. Boka odetchnął z ulgą. Obawiał się, że chodziło o plac broni. Nemeczek z dumą pokazał kawałek kitu, który wydrapał z okna, więc Weiss stwierdził, że związek może istnieć dalej, ale nielegalnie. Przed trzecią chłopcy zebrali się na placu broni. Nemeczek zauważył Gereba, który skradał się do budki stróża. Postanowił go śledzić i wczołgał się na dach budki, by podsłuchać rozmowę. Gereb przekupił stróża Jana 3 cygarami, prosząc go o przepędzenie chłopców z placu broni. Obiecał, że czerwone koszule będą płacić cygarami i pieniędzmi za prawo do zabawy na placu. Nemeczek popędził do domu Boki, by opowiedzieć o zdradzie, ale Weiss chciał go zatrzymać, żeby złożył uroczystą przysięgę członka Związku Kitowców. Nemeczek zignorował go i wybiegł. Członkowie związku uznali to za zdradę i wykluczyli go ze swojego grona. Tymczasem Nemeczek przekazał wiadomość Boce. Chłopiec kaszlał, przeziębił się podczas wyprawy do ogrodu botanicznego. 2 dni później Feri Acz zorganizował kolejne zebranie czerwonych koszul w ogrodzie botanicznym. Sebenicz doniósł, że zginęła chorągiew ukradziona z placu broni. Ktoś zostawił ślady stóp na piasku. Gereb zaproponował, że przekupi stróża, by przepędził chłopców bez walki, ale Acz stanowczo odmówił. Stwierdził, że czerwone koszule nie imają się podstępów, chcą uczciwej walki. Gereb musiał złożyć przysięgę i otrzymał stopień podporucznika. Na następny dzień Acz wyznaczył termin zajęcia fortec na placu broni. Gdy Gereb zapewniał, że nikt z placu broni go nie podejrzewa, z drzewa zsunął się Nemeczek. Chłopiec odzyskał chorągiewkę i podsłuchał całą naradę. Gdy zdrajca oskarżył jego kolegów o tchórzostwo, Nemeczek nie mógł milczeć i zakrzyknął, że to nieprawda. Zaskoczeni jego obecnością czerwone koszule najpierw oniemieli. Bracia pastorowie chcieli wykręcić mu ręce, ale Feri Acz powstrzymał ich i zaproponował Nemeczkowi wstąpienie do czerwonych koszul. Chłopiec hardo odmówił. Nigdy tego nie zrobię. Acz pozwolił pastorom odebrać chorągiewkę i zanurzyć Nemeczka w stawie. Malec był już przeziębiony, a matka zabroniła mu wychodzić z domu, ale mimo to nie protestował. Stojąc po szyję w wodzie, Nemeczek ze spokojem wysłuchał kpin. Gdy podszedł Gereb i wyśmiał go, malec odparł. Wolałbym siedzieć w tej wodzie po szyję nawet do nowego roku, niż knuć z wrogami moich przyjaciół.
Zapadła cisza. Wszyscy patrzyli na tego małego bohatera z podziwem. Acz zarządził prezentację broni, ignorując pobladłego Gereba. Gdy chłopcy zostali sami, Feri Acz ukarał braci pastorów, każąc im wejść do stawu w ubraniach za zabieranie kulek młodszym dzieciom. Następnego dnia na placu broni pojawiła się odezwa Boki. Zagraża nam wielkie niebezpieczeństwo. Od dziś ogłaszam ostre pogotowie. Czerwone koszule chcą nas zaatakować i wypędzić z placu. Boka nie ujawnił jednak zdrady Gereba. Planował złapać go na gorącym uczynku. W Związku Kitowców wybuchł spór o wyschnięty kit. Boka ogłosił stan wojenny. Każdy obiecał stawić się nazajutrz o 14:00. Ku zaskoczeniu pozostałych Nemeczek został ogłoszony adiutantem. Boka uciszył głosy sprzeciwu, grożąc trybunałem wojennym każdemu, kto zakwestionuje tę decyzję. Dowódca przedstawił strategię. Furtka będzie otwarta, a czerwone koszule zostaną zaatakowane dopiero, gdy wejdą na plac. Wszystko było gotowe. Nemeczek wyznał Boce, że pozostali uważają go za zdrajcę, bo nie był obecny przy składaniu przysięgi, ponieważ śledził Gereba. Wódz obiecał, że gdy wojna się skończy, malec zostanie oczyszczony z podejrzeń. Nagle przed furtką stanął skruszony Gereb, błagając o wybaczenie. Na znak pojednania przyniósł nawet zieloną chorągiewkę. Boka przebaczył mu, ale nie przyjął z powrotem do związku, wiedząc, że kolega wrócił, ponieważ odrzuciły go czerwone koszule. Pozostali chłopcy wiwatowali, akceptując decyzję wodza. Dyskusję przerwało przybycie ojca Gereba. Mężczyzna chciał wiedzieć, dlaczego jego syn został wyrzucony. Kolnaj opowiedział o zdradzie, a gdy zapytano Nemeczka, chłopiec, mimo gorączki, zaprzeczył, chroniąc Gereba przed gniewem ojca. Ojciec Gereba uznał, że pozostali kłamią. Boka odprowadził słabnącego Nemeczka do domu. Trawiła go wysoka gorączka, a w majaku powtarzał, że jego nazwisko zapisano małymi literami. Nadszedł dzień bitwy. Bohaterowie nie mogli się skupić na lekcjach. Nauczyciel wywołał Nemeczka, ale uczeń był nieobecny z powodu choroby. Chłopcy rozumieli ofiarę kolegi i postanowili wykreślić jego nazwisko z czarnej księgi. Kolnaj zasugerował, że najpierw trzeba zapisać je dużymi literami na znak szacunku. Do Boki przybywali ochotnicy z całej szkoły, ale dowódca odmówił. Musieli poradzić sobie sami. Chłopcy stawili się na placu o 14:00. Nie przybył jedynie Nemeczek. Jego miejsce na stanowisku adiutanta zajął Kolnaj z nową trąbką pocztową. Przed rozpoczęciem bitwy nadeszła posłanniczka z listem od Gereba. Chłopiec dziękował Nemeczkowi za to, że nie wyznał ojcu prawdy. Ojciec kupił mu wymarzoną książkę Tajemnicza Wyspa, ale Gereb postanowił podarować ją Nemeczkowi. Prosił o przyjęcie z powrotem do związku i informował, że podsłuchał plany czerwonych koszul. Członkowie związku jednogłośnie pozwolili mu wrócić.
Krótko po gerebie przybyły czerwone koszule z białą flagą. Bracia pastorowie oficjalnie wypowiedzieli wojnę na następny dzień o 2:30. Uzgodniono zasady. Główną bronią będą bomby piaskowe, dopuszczalna będzie szermierka i zapasy. Łobuzy zapytali o adres Nemeczka. Chłopiec zaimponował im odwagą i chcieli go odwiedzić. Bracia przeprosili chorego za kradzież kulek. Matka zaproponowała im gorącą czekoladę, ale odmówili, mówiąc, że nie zasłużyli na taką gościnę. Nazajutrz rozegrała się wielka bitwa. Boka wykopał doły przed fortecami, w których ukryli się chłopcy, by zaatakować wroga z zaskoczenia. Armia Czerwonych Koszul podzieliła się na dwa bataliony. Pierwszym dowodził starszy z pastorów, drugim Feri Acz. Plan działał doskonale. Chłopcy udawali panikę, a czerwone koszule biegali za nimi. Na znak Kolnaja rozpoczęło się bombardowanie bombami piaskowymi. Gdy amunicja zaczęła się kończyć, Boka wezwał posiłki w postaci piechoty. Wróg był zaskoczony. Do walki dołączyli chłopcy, którzy wcześniej uciekali. Niektórzy członkowie Czerwonych Koszul łamali zasady, ale Czonakosz odniósł pierwsze zwycięstwo, zamykając pastora w budce strażniczej. Podobny los spotykał kolejnych żołnierzy wrogiej armii. Acz czekał za ogrodzeniem, nieświadomy klęski swojego batalionu. Gdy usłyszał wiwaty i domyślił się, że jego ludzie zostali pojmani, wydał rozkaz do ataku. Zmęczeni chłopcy z Placu Broni zaczynali przegrywać. Boka osobiście dostarczył rozkaz batalionom ukrytym w rowach. Acz ścigał go, chcąc uwolnić kolegów z budki. Nagle zza budynku wyłonił się chory Nemeczek i powalił zaskoczonego Acza na ziemię. Niestety, sam również padł nieprzytomny. Zapanował chaos, co przyspieszyło klęskę czerwonych koszul. Chłopcy z Placu Broni wygrali bitwę. Boka przyniósł wodę, by ocucić Nemeczka. Gdy chłopiec odzyskał przytomność, przyjaciele uświadomili mu, że zwyciężyli dzięki niemu. Nemeczek wyznał, że przybył, bo usłyszał wołanie Kolnaja. Zwycięska armia wypuściła jeńców i wszyscy uczestnicy zasalutowali. Boka uroczyście mianował bohatera kapitanem ku radości wszystkich zgromadzonych. Na placu pojawiła się zrozpaczona matka Nemeczka. Wzięła go do domu, a za nią poszli wszyscy przyjaciele. Gdy wszyscy się rozeszli, Boka zaczął płakać. Ojciec Nemeczka objął chłopca i szlochał razem z nim. Jako przywódca Boka czuł, że powinien pełnić wartę, gdy jego żołnierz umiera. Następnego dnia członkowie Związku Kitowców zapisali nazwisko Nemeczka dużymi literami w Wielkiej Księdze, oddając mu cześć. Podziękowali również Boce za przywództwo. Nazwisko wodza zapisali obok hetmana Janosza Huniadi, a Acza w rozdziale Klęska pod Mohaczem. Stan Nemeczka pogarszał się z godziny na godzinę. Chłopiec nic nie jadł i miał wysoką gorączkę.
Lekarz na osobności wyznał ojcu, że syn nie doczeka kolejnego dnia. Obecność Boki dodawała Nemeczkowi sił. Jonasz opowiadał, że imię malca zostało zapisane dużymi literami w Wielkiej Księdze Kitowców. Nemeczek nie mógł w to uwierzyć. Wyznał, że walczył nie dla siebie, bo jemu nie będzie już dane ujrzeć Placu Broni. Chory zaczął majaczyć, prosząc, by zabrano go na plac. Później zacisnął pięści. Zdawało mu się, że walczy. Ojciec zabrał się do przymiarki dla zniecierpliwionego klienta, wiedząc, że będzie potrzebował pieniędzy na trumnę. Matka zaprosiła pozostałych chłopców do środka. Przyjaciele wręczyli umierającemu list z przeprosinami, a sekretarz Związku Kitowców pokazał wpis w księdze. Zrozpaczona matka zaczęła krzyczeć. Nemeczek przestał oddychać. Boka poprosił towarzyszy, by odeszli. Nie był w stanie płakać. Na domiar złego Boka dowiedział się od stróża, że niebawem na Placu Broni rozpocznie się budowa domu. Okazało się, że walczyli o miejsce, które i tak miało zniknąć. Pocieszała go jedynie myśl, że Nemeczek nie dożył tej chwili. Chłopcy z Placu Broni to nie tylko historia o dziecięcej rywalizacji. To opowieść o uniwersalnych wartościach, odwadze, lojalności, przyjaźni i honorze. Plac Broni był dla chłopców symbolem ojczyzny, miejscem, za które byli gotowi walczyć nawet za cenę życia. Erno Nemeczek stał się symbolem prawdziwego bohaterstwa. Mimo że był najmniejszy i najsłabszy, wykazał się największą odwagą i lojalnością. Jego postawa pokazuje, że bohaterstwo nie zależy od siły fizycznej, ale od charakteru i gotowości do poświęceń. Zapłacił najwyższą cenę za swoje przekonania, ale na zawsze pozostał w pamięci przyjaciół jako prawdziwy bohater. Ferenc Molnar stworzył ponadczasową opowieść, która porusza zarówno młodych, jak i dorosłych czytelników, przypominając o wartościach, które powinny być bliskie każdemu człowiekowi, niezależnie od wieku.